Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o tym największym widzialnym na niebie obiektem, który krąży nocami nad naszymi głowami. Oczywiście chodzi o Księżyc, czyli największego naturalnego satelitę Ziemi, a dokładniej o superksiężyc. A co kryje się pod tak dziwną i enigmatyczną nazwą? Nazwa brzmi trochę dziwnie, tak jakby nasz zwykły księżyc zyskał nagle supermoce. No, te poza tym, że potrafi przyciągać wody na powierzchni Ziemi oraz wpływać na nasz cykl snu. Superksiężycem nazywamy właściwie takie położenie Księżyca, kiedy Słońce, Ziemia i Księżyc znajdują się w jednej linii oraz kiedy Księżyc znajduje się najbliżej Ziemi na swojej orbicie. Musimy tutaj powiedzieć, jak wygląda orbita Księżyca. Nie jest ona kołowa, a eliptyczna, to znaczy wygląda trochę jak jajko. Dzięki temu Księżyc znajduje się raz trochę dalej od Ziemi, a raz trochę bliżej. I tutaj perygeum, czyli najbliższy Ziemi punkt na orbicie Księżyca, może znajdować się na wysokości od mniej więcej 356 tysięcy kilometrów do 370 tysięcy kilometrów. Natomiast apogeum, czyli najdalszy punkt na orbicie Księżyca, znajduje się na wysokości od 404 do 406 tysięcy kilometrów. I to właśnie dzisiaj Księżyc będzie znajdował się w perygeum i to najbliżej od kilkudziesięciu lat, ponieważ znajdzie się na wysokości 356 514 kilometrów. Dzięki temu na nocnym niebie będzie aż 14% większy i 30% jaśniejszy. Co to oznacza? No, niestety właściwie nic. Przy takich wielkościach tak naprawdę bardzo ciężko będzie zauważyć, że jest on większy niż na co dzień. Natomiast na pewno zobaczymy, że jest generalnie w nocy trochę jaśniej. A jeżeli chodzi o obserwację tego księżyca, no to oczywiście możemy to robić w różnoraki sposób. Przede wszystkim gołymi oczami. Po prostu wystarczy wyjść na zewnątrz i jeżeli chmury nie będą wam zasłaniały tego widowiska, no to zobaczycie księżyc w pełnej okazałości. Kolejnym sposobem są teleskopy, lornetki i wszelkiego rodzaju sprzęt optyczny. Tutaj jednak warto zaopatrzyć się w jakiegoś rodzaju księżycowy filtr, aby trochę przyciemnić obraz, dlatego że 30% jaśniejsza pełnia będzie wam bardzo mocno dawała po oczach. Nie zepsujecie wzroku, no ale obserwacje nie będą zbyt komfortowe. Wczoraj patrzyłem przez teleskop na księżyc właśnie gołym okiem, no i niestety po pewnym czasie miałem przed oczami wielką czarną kropę, która utrzymywała się tak przez kilkanaście minut. Jeśli używacie teleskopów, to z racji na to, że księżyc będzie aż 50 tysięcy kilometrów bliżej niż w apogeum, zobaczycie na jego powierzchni więcej szczegółów. Jeśli chmury nie przeszkodzą wam w obserwacjach, to naprawdę warto dzisiaj wyjść i obejrzeć ten spektakl nocny. Dlaczego? Ponieważ poprzedni miał miejsce w 1948 roku, a następny wydarzy się dopiero w 1934.
Na koniec jeszcze kwestia nazwy. Dlaczego właściwie superksiężyc? Brzmi to bardzo niepoważnie i właściwie takich nazw nie spotyka się za bardzo w astronomii. No i tutaj macie rację, ponieważ nazwę tę wymyślił astronom Richard Noll, w ten sposób nazwał coś, co na co dzień w astronomii nosi nazwę syzygijne perygeum orbity. Także wielkie dzięki, panie Noll, za to, że dałeś nam jakąś bardziej strawną i normalną nazwę, którą można się posługiwać na co dzień. U mnie niestety chmury. Ale jeśli pojawi się jakieś okienko, to spróbujemy zrobić obserwację na żywo. Ja już uciekam, a was zapraszam do okien, na zewnątrz i do obserwacji superksiężyca.